Drodzy mieszkańcy, serdecznie zapraszam Was na 101. rocznicę obchodów Bitwy Warszawskiej w Radzyminie. W ubiegłym roku mieliśmy okrągłą, setną rocznicę, ale pandemia pokrzyżowała nam szyki. Nie mogliśmy świętować tak, jak należałoby w okrągłą setną rocznicę. Wiele z tych rzeczy, które wówczas zaplanowaliśmy, prezentujemy Państwu w tym roku. Tegoroczne świętowanie będzie kilkudniowe. Rozpoczniemy 13 sierpnia. To wówczas odbędzie się dobrze Państwu znany festiwal operetkowo-operowy. Dzień później, w sobotę, 14 sierpnia, zaczynamy wcześnie rano. To wówczas biegacze wybiegną na ulicę naszego miasta i będą zmagali się w ramach dobrze Państwu znanego półmaratonu. W okolicach południa w Radzyminie pojawią się licznie zgromadzeni motocykliści. W ubiegłym roku ich zabrakło z uwagi na pandemię. Mam nadzieję, że w tym roku przywitacie ich Państwo serdecznie na ulicach naszego miasta. O godzinie 17 na błoniach kolegiaty odbędzie się widowisko historyczne, inscenizacja wydarzeń z roku 1920. O godzinie 19 z kolei wydarzenie muzyczne, Scena Młodych. To wtedy będziecie Państwo mieli okazję oglądać na scenie Magdę Beredę, Viki Gabor czy Tomka Grzegorczyka. Kulminacyjnym dniem obchodów będzie oczywiście niedziela, 15 sierpnia. Do tego dnia o godzinie 17 na cmentarzu Żołnierzy Polskich odbędzie się uroczysta msza dziękczynna. Serdecznie Państwa zapraszam do licznego udziału. Ale już we wczesnych godzinach porannych odbędzie się dobrze Państwu znany wyścig gołębi i po raz pierwszy od bardzo dawna wyścig kolarski ulicami naszego miasta. Zapraszam Państwa do wyjścia na ulicę, zapraszam Państwa do kibicowania kolarzom podczas tych sportowych zmagań. Później przed cmentarzem, a przy domu pielgrzyma symbolicznie rozpoczniemy budowę muzeum. Jesteśmy obecnie na etapie uzyskiwania pozwolenia na budowę i w dniu 15 sierpnia będziemy mogli symbolicznie rozpocząć tak długo oczekiwaną budowę Muzeum Bitwy Warszawskiej 1920 roku w Radzyminie. Później spotkamy się przed pomnikiem Wincentego Witosa, a następnie na mszy świętej, o której już Państwu mówiłem. Wszystkie wydarzenia 15-sierpniowe zwieńczy koncert symfoniczny Piotra Rubika wraz z chórem. Serdecznie Państwa zapraszam. 15 sierpnia to ważny dzień dla każdego radzyminiaka. Serdecznie zapraszam Państwa do wzięcia udziału w obchodach. To ważne, żebyśmy pamiętali o bohaterach Radzymina, mieszkańcach, ale także sąsiadach z okolicznych miejscowości, którzy tego dnia wzięli udział w bitwie o Radzymin i walczyli o wolną Polskę. Wielu z nich straciło wówczas życie. Jeśli obawiacie się Państwo brania udziału w obchodach z uwagi na pandemię, pomyślcie, pomódlcie się, zapalcie znicz bohaterom na zbiorowych mogiłach.